Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na Zielonej Środzie. Dziś będziemy ratować pnącze. Kochani, a jest to pnącze Scindapsus Pictus Trebi. W przedostatnim filmie pokazywałam tą roślinkę w łazience, takie dwa egzemplarze, i ja na nią troszeczkę, <laughs> na niego troszeczkę narzekałam, że tam ma troszkę za dużo słońca, że dużo liści ma troszeczkę takich żółtych, łyse pędy, i ja postanowiłam go troszeczkę przejrzeć, szczególnie zajrzeć mu do, do korzeni, bo korzonki mu tu wychodzą, tak jak i z jednej doniczki, tak samo i tutaj z drugiej, ale niepotrzebnie go namoczyłam. Dwa dni temu ja go zamoczyłam w wodzie, bo był już taki zwiędnięty bardzo, no ale myślę, że jakoś tam oczyścimy, ponieważ ziemia do tego pnącza, do trebiego powinna być bardzo przepuszczalna, lekka i taka, wiecie, może to być bigosik, można ją samemu też troszeczkę rozluźnić. Tak, kochani, i ja tą roślinkę będę chciała połączyć w jedną całość, do jednej doniczki. Zastosuję tu taką troszeczkę, o Jezu, nie wiem, czy nie za duża ta donica, ja to zawsze tak lubię w takie większe. <laughs> Może będzie dobrze. I dam na podpórkę. Mam tu taką małą drabinkę, zobaczcie, dam tu taką drabinkę, włożę, ona tu mi tak pasuje i te pnącze właśnie sobie tu pozawijam. Co gołe to poobcinam, a w razie czego, jakby te pnącze rosło, ten trebi kochaniutki, to mam tutaj jeszcze drugą część tej drabinki, że tutaj mogę sobie po prostu dołożyć. I ten trebi będzie stał tutaj na komodzie. Tak, kochani, nie przedłużając, będziemy, zajrzymy do korzeni. I, i co, kochani, ja mam zawsze takiego pecha przy nagrywaniu. No nie wiem, czy to pech, nie pech, ale zawsze mi tak rano mi nie podpasowało, żeby nagrywać, bo miałam gości. Teraz po południu też było fajne światło, ale się zmienia na ciemne, bo nadchodzi burza. Ciemne chmury nadeszły, musiałam tu troszeczkę taką mam małą lampą się podświetlić, tu podświetlam. <laughs> Może jakoś tam damy radę. Dobrze, kochani, tu patyczek i już zaglądamy. A, no właśnie, tutaj też było przyczepione do takiej małej drabinki.
Jakaś tak czuję takie troszeczkę małe zdenerwowanie, tak jakbym miała straszną tremę. <laughs> Kochani, ja uwielbiam tą roślinkę, powiem Wam tak szczerze. Ona mi się, nie to, że uwielbiam, ona mi się bardzo podoba. No i mam tu taki jeden egzemplarz, zobaczcie tutaj z tyłu. Jako tako rośnie, może nie za szybko, bo ma troszeczkę jest z dala od tego światła. Jakby było tak ciutek bliżej, o tak tu w tym miejscu, no to by był, miałby lepsze warunki ten trebi. No ale tam też rośnie, nie narzekam. O, to odłożymy. No jest żółty, o zobaczcie. Może go troszkę raz przelałam. Może to od tego słońca. No dobrze, zobaczymy. Poobcinam mu. Takie odświeżenie dobrze mu zrobi, ja myślę. No, no właśnie, kurczę, podlałam. <laughs> Zobaczcie, on tu tak wygląda. Nawet nie mogę Wam tutaj pokazać, bo mi się sypie. Takie są tu korzenie, ziemia mokra. Znaczy wilgotna, ona nie jest mokra. Też tutaj była, to była mieszanka moja. Co do hoi, kochani, w ostatnim, o, w os-, no tutaj taki kikutek jeden, no to niepotrzebny on tu jest, chociaż on tu wypuszcza. Co do ostatniego filmu, gdzie przesadzałam hoje, to hoje mają się dobrze. Pierwszy dzień, na drugi dzień były takie zwiędnięte, takie ochlapusy się zrobiły. Jej, mówię, koniec świata. A na drugi dzień, <laughs> na trzeci, takie jędrne, fajne te hoje. Fajnie trzymają się. Tylko, kochani, kto oglądał ten ostatni odcinek, yy, nie ostatni, przedostatni, jak pokazywałam przegląd kwiatów w łazience i na tym parapecie, na, śro- na środku stała taka wysoka donica i tam był e, patyczak. I ja mówiłam, że on jest bardzo taki żółty. I wiecie, co się okazało? Ja dzisiaj to zauważyłam, jak brałam właśnie tego e, Trebiego, bo on tam, tam jeszcze stał, e, że on ma wełnowca. Naprawdę, wełnowca. Tutaj w tych od, takich odgałęzieniach, w tych takich, no wiecie, w tych gałązkach biały, biała wełenka. Ja ci nie mogę. Zaraz go oczyściłam, ale go w ogóle stamtąd wyniosłam, bo żeby się hoje nie zaraziły. Ale tu korzenie są, no zobaczcie, no kurczę. Duże te korzeniska i są zdrowe. No widzę, że są zdrowe.
Tu jeden mi odpadł. No białe są, one są troszeczkę mokre, bo tak jak mówię, ja podlewałam. No, a tu liść żółty. Dobra, ty będziesz dobry. <laughs> Aha, to damy do tej doniczki, będę tutaj tak odkładać. Ale sobie troszkę już nabrudzę. E, no, takie wiotkie, cienkie. Ten jest brzydki na przykład, już widzę pęd. No ale korzenie są białe. Ładne są korzenie. A taki pipek. O, no zobaczcie. A może tu są jakieś szkodniki na tych liściach? No wy tak nie widzicie to z daleka. Dobrze, tego, te niedobre będę odkładała tu. Może, może trochę je przytnę i na nowo, ale nie, na nowo ukorzeniać nie ma sensu. No takie mizernoty są. Dwa liście ładne, trzeci żółty i czubka nie ma. No coś się tu zadziało. Ale korzenie, no nie mam nic tu do korzeni. Wszystko się trzyma, zobaczcie. <laughs> Tak, no i wracając do hoi, uciekłam z tym, z tym patyczakiem, żeby się hoje nie zaraziły. O, ten jest ładny. O, zobaczcie. O, ten jest cały żółty, to już tego nie będę. Są dwa żółte liście, czubek też usechł. Ja musiałam go może zaraz może przelać. No nie wiem. Dobrze. Do kosza. Tutaj są same maleństwa. Też idzie do kosza. <laughs> O, tu jest ładny. Jeden liść, korzenie i ładny czubeczek się rozwija. Ciekawe, czy teraz nie zżółknie nam, czy mu nie zaszkodzę. Ja mam wrażenie, że wy nic nie widzicie, że tu jest ciemno. Ten też jest ładny. No ale jakie te korzenie są duże. I tu mamy takiego długiego. Ale wiecie co? Ja na razie go obcinać nie będę tego. No wszystkie są zdrowe te korzenie. A może tych korzeni bym przycięła trochę. Co wy na to? A co tam ciapnę z jednego? Bo co, one mi się pozawijają. A jeszcze tu trochę utnę. Dobrze, ten też tutaj pójdzie. Ok. Zobaczymy później. Dobrze, tutaj to takie pipki brzydkie. Dobrze, idzie teraz następny egzemplarz.
No, ten jest ładniejszy. Ten ma duże, ładne liście. Dużo żółtych nie ma nawet. To może ze dwa się trafią. Zaraz zobaczymy. Na pewno też będzie miał ładne korzenie. Ja Trebiego potrafię podlewać. Nie podlewam go z góry, tylko po prostu taką donicę wkładam do wody. Raz, dwa, trzy, cztery i wyjmuję. A, tu jakie korzenie. O, wow, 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 wow. Okej. Patyczek wyjmiemy. O, to jeszcze szczepiony jest. Nie zauważyłam. No dobrze. No i tu korzenie też są piękne, ładne, białe, bialusieńkie dosłownie, bialusieńkie. Pokażę Wam. Zobaczcie. Korzonki jakie. No tak jakoś, wow. Zobaczymy, może teraz będzie mu, jak go trochę poruszymy. Kochani, może ja zrobię pauzę, bo to troszeczkę się zejdzie, zanim ja go tu oczyszczę i powyjmuję te pędy. Próbujemy dalej. Kochani, duże są te korzenie. Może to włożę najpierw. Arleta, no czuję, że jesteś troszkę zestresowana. Nie myślisz. Podłoże chyba starczy. Zobaczcie, tak wygląda moje podłoże. Ziemia zwykła, perlit, ten, trochę tych chipsów, chipsów tych, no, jak one się nazywają, sosnowe, sosnowe, no, takie rozluźnione podłoże. I właśnie, najpierw damy tu na dno doniczki. O, tak. Troszkę daję, bo korzenie są duże i one muszę iść do samego dołu. Ale tu będzie, będziemy tańczyć, będziemy tańczyć. Drugie ręce by się przydały, ale już tutaj wkładam na jedną stronę, co się da. Dobrze, i teraz zasypujemy.
No jest tu troszkę gimnastyki przy tym. Dobrze, że te podłoże mam suche, to ładnie tam te korzenie wypełni. Mam nadzieję taką. No takie duże roślinki, no bo jest to duża roślinka, długie ma te pędy, te pnącze. To też nie jest tak łatwo. Patrzę, czy wszystkie włożyłam. O, stuku puku. Zasypiemy tu na jedną stronę, na drugą. Będzie dobrze. Już go zasypałam ładnie, w miarę możliwości i tu dałam mu taką osłonkę. Zobaczcie, taka niebieska osłonka. Wkładam, bo mi się tu sypie troszeczkę przez te dziurki w tej donicy. O, i teraz go będziemy przyczepiać. Tylko z tym, że nie mam takich żabek. Żabki by się też przydały. No ale tu mam taki długi pęd, to go dam jak najgęściej tutaj. Może zrobię... O, tu jest w tym miejscu taki łysy. No ale dobra, nie będę go przycinać na razie. O, ja sobie tu zrobię taki ala przód z tej strony, a później Wam pokażę. E, teraz następny. Mam takie druciki. O, to tymi drucikami jak będzie trzeba, to tutaj sobie, sobie przyczepię. O, ty też tutaj możesz tak iść. Teraz z drugiej strony. On teraz będzie taki troszeczkę, jaki? Taki pomerdany, kochani. <laughs> Ten pęd, gdzie ty jesteś? Tu na środku? No dobrze, to tego przełożymy. Mm, czyli pomerdany. Każdy liść będzie szedł tak, wiecie, taki w inną stronę, taki będzie powykręcany. On do światła, tak, tego to tu go przyczepię. On do światła później za parę dni złapie taki swój kierunek, myślę. I wtedy o, te listki się troszeczkę ułożą. O, się poprzekręcają, zobaczcie. Już to tak wygląda chwilowo. No i tutaj też mam takie pędy, to też będę tak, chłopcze. <laughs> Jeszcze tego tu przydamy do góry, w środeczek. O, tak, jeszcze tu cię przyłapię troszkę.
Mam nadzieję, że może będzie rósł. Tak, te druciki takie niebieskie tu może tak nie pasują za bardzo, ale nie przeszkadza mi to na razie. O. O, i tutaj ty też możesz się tutaj za tego liścia trochę schować. O. Pięknie. <laughs> Pięknie, mówię wam, jak pięknie będzie. O, i tutaj ciebie tu jeszcze też tak troszeczkę wygnę. Powyginam cię tu odrobinę. Przyczepię. No i zobaczymy. No niby te czuby ma, te, te, ten stożek wzrostu kilka ma takich widać nawet, nawet. On może teraz odchoruje. Albo mu się polepszy, albo mu się... Mm. <laughs> Nie będę kończyć. Dobrze, kochani. Tak będzie na dzień dzisiejszy. Tutaj też ten by mógł jeszcze czubeczek. O tak, o tak, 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 tak. O. No i z tyłu też nieźle wygląda, powiem wam. Ładnie wygląda. Tu też ten nowy liść taki wychodzi. Tu wy-, wygląda tak, a z tej strony wygląda tak, kochani. No, grunt, że przesadzony w jedno donicę, bo tych donic też mi się tak uzbierało. Dużo miejsca zajmują, a tak to chociaż może jedna konkretna będzie troszeczkę lepsza. <laughs> Co wy na to? Będzie rósł czy nie? Mam nadzieję, że będzie. A jak coś żółknie, coś wyłysieje, to go będę przycinała. Będę go wyjmowała z tej osłonki, do wody go zamoczę na parę sekund i z powrotem. Ale go zamoczę, jak już będzie taki, wiecie, te liście będą takie zwindnięte lekko. Ten listek taki jest przekręcony, ale on się ukształtuje do światła. Tak, kochani, to już będzie na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was w środę za tydzień na zielone. Cześć! No i fajnie. Pójdziesz teraz na komodę. Tam na stołeczek, pięterko wyżej. Będziesz tak wyżej stał do światełka.